Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem oczywiście Perkins dwadzieścia, e, a dzisiaj, jak e, możecie zauważyć, gramy sobie w Farming Simulator dwa tysiące, boże, Farming Simulator dziewiętnaście. Mm, To już jest trzeci odcinek e, z serii single player. W ostatnim odcinku, jak dobrze pamiętacie, był, e, było, gr- e, no, było, było, e, <laughs> brakuje mi słowa, bronowanie oto tym ciągnikiem. Mm, Dzisiaj będą dwie prace. Dwie prace będą polowe. E, mianowicie będziemy dzisiaj, e, jak widzicie, rozsiewać nawóz na jedno pole i będziemy siać. E, będziemy siać, więc e, no, no to was dzisiaj zapraszam, tak? Więc e, no. Ja tu muszę nawóz wrzucić i zobaczymy się, e, w, w, jak będę już z ciągnikiem jechał na pole, tak, z rozsiewaczem. Dobra, ja was witam z powrotem. E, b- rozsiewamy e, lubowoskę pod zboża. Ja mam do was takie pytanie od razu. Mm, jeśli rozsieję e, taką lubowoskę, lubowoskę pod zboża, czy później, jeśli wjadę e, takim u, agregatem uprawowo-siewnym, czy to pytanie moje brzmi, czy ta lubowolska pod zboża w ogóle daje wtedy, czy to nie będzie za głęboko i czy wtedy nie idzie po prostu pieniądze w błoto? Takie pytanie do was. Może wy się na tym znacie, może macie gospodarki, a, albo to, nie wiem, może y, znacie się po prostu na tym. I takie pytanie do was, czy, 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 czy taki nawóz po prostu zostaje, jak później jeszcze jadę takim upra- agregatem uprawowo-siewnym yy, przed siewem. Yy, I tak, dzisiaj właśnie, jak chyba mówiłem, będzie właśnie rozsiewania, mm, tu już nasypałem i później będzie siew, yy, prawdopodobnie yy, żyta. Mam yy, żyto, pszenżyto, więc yy, na początku będzie szło albo pszenżyto, albo żyto, jeśli pamiętam dokładnie, co tam miałem w planach siać. Więc pojedziemy rozsiać na początek nawóz trzydziestką. Yy, I ogólnie taka też yy, informacja, że po ostatnim odcinku zacząłem sobie popatrzeć na internecie yy, kabiny trzydziestki. Yy, I znalazłem jedną. I znalazłem jedną, więc yy, prawdopodobnie będę wymieniał tę kabinę właśnie.
Mm, będę ją wymieniał. Bo tutaj, nie wiem, musiałbym szukać drzwi albo sam dorabiać jakoś, tak samo te szyby trochę by wyszły. Mm, więc chyba wolę kupić sobie nową kabinę, znaczy nową używaną, tak? E, bo szukam, szukam używanych, mm, więc e, prawdopodobnie będzie używana kabina. Mm, taka typowo trzydziestkowa, więc e, no. Tylko nie wiem kiedy. E, nie wiem kiedy ona będzie. Ale gdzieś na, w najbliższym czasie bym chciał e, e, ją znaleźć, tak? Ogólnie napiszcie mi e, w komentarzu, czy mam nagrywać z kamerką, z chudem, czy bez chudu. Dzisiaj tak na... próbuję, e, nagram trochę bez chudu. Głównie. Dobra. E, będziemy jechać. Tylko teraz czekajcie. E, ja zacinam i widzimy się jakby na polu. Dobra, ja już jestem na polu, mm, więc e, no teraz sobie podłączę wałek. Sobie odpalę. I tak, jeśli będziemy sobie na trójeczce, mm, to będzie gdzieś około dziesięć na godzinę. E, jakby to pytał, dlaczego mam pełny, ja jeszcze będę później rozsiewał inne pola, więc e, dałem pełny rozsiewacz i tak na razie zostanie. Mm, więc jedziemy z tym. Ojej, oj. Trochę za bardzo skręciłem. Dobra, coś takiego będzie git. No, także jedziemy. Jakby kto pytał, nie wiem ile to ma metrów, chyba sześć metrów może mieć. Tak myślę. Ale jak na razie na moje areały to w stu procentach wystarcza ten rozsiewacz. O, jeszcze trochę dosieję. Dobra. Wycofniemy. Mam nadzieję, do mijaka jakiegoś nie strzeliłem. Nie mam mijaka. I cyk. No, rozsiewanie idzie. A jak się patrzę, to się wydaje, że to dalej powinno lecieć, ale to aż tak nie, lat, nie leci.
To nie wiem, tam chyba jakieś porzeczki, ktoś ma takie pole. Jakby kto pytał, to chyba jakieś porzeczki są zasadzone. Tak myślę, że jeszcze raz w, raz w koło i dopiero wtedy będzie robione e, raz przy razie. Tylko tak, ja zobaczę, ile minut odcinka, sześć minut. E... Dobra, wiecie co, ja to jeszcze raz przyjadę w koło i zobaczymy się, jak będę już skończył to pole. No, e... ja już wracam do was, jak widzicie. E, jak widzieliście, nagrałem parę takich jakby przebitek, tak, jak rozsiewałem z zewnątrz. E, no i z rozsiewaniem to było na tyle. Mm, widzimy się zaraz przy e, sianiu, tak? Troszkę nagram, jak e, sieję, więc e, no, widzimy się za chwilkę. No, e, jak możecie zobaczyć, ja powoli dojeżdżam do domu swoją trzydziestką i będziemy zjeżdżać e, na gospodarkę, skręcać właśnie. Sobie wrzucę trójkę. Mm. Musimy wejście otworzyć. Cyk, dobra. Yy, sobie na dwójeczce wjedziemy. No, jak widzicie, Zetor mm, jeszcze czeka, bo jeszcze mam do zaorania jedno pole. E, no, mam jeszcze do zaorania jedno pole. No i wtedy będzie koniec orki. Na, na, no. Tylko później jeszcze będą, jak wiadomo, po żniwach e, na orkę e, zimową dopiero będzie, będzie potrzebny pług. Chyba że będzie, będę przesiewał jeszcze jakieś trawy, ale na to się chyba nie zapowiada nic takiego. Opuścimy sobie. Jak widzicie, trochę poszło tego towaru.
No dobra, e, także ja na razie się wami, e, no, może żegnam. Zaraz się zobaczymy z powrotem, tak? E, przygotuję tylko siewy, siewnik i no, będziemy siać, tak? Będziemy siać po prostu. Także zaraz się zobaczymy dalej. No, także e, my widzimy się z powrotem, jak widzicie tutaj już e, jest nasypany pełny siewnik e, pszenżyta. Będziemy siać pszenżyto, jak możecie zobaczyć, trochę się później widzimy, bo już jest po szesnastej, a wcześniej rozsiewałem gdzieś o piętnastej. Skończyłem, więc ponad godzinkę mm, sobie się leniłem. No, zasiałem, przygotowałem ten siewnik, sprawdzałem, czy to wszystko jest w porządku z rurami, rurkami. Zobacz, sprawdziłem, zrobiłem taki szybki przegląd, czy Ursus ma wszystko, czy jest paliwo i tak dalej, więc wszystko jest gotowe. Mm. Jeszcze wam tylko tu pokażę, że jest pszenżyto, jest pszenżyto dwieście pięćdziesiąt litrów. Mm. No, no, na razie tyle. Zobaczymy się, jak będziemy na polu, tak? Więc yy, do zobaczenia za chwilkę. No, ja was witam powrotem. Jak widzicie, jedziemy Ursusem yy, na pole. Mm, ogólnie tak, teraz włączyłem nagrywanie, bo chciałem powiedzieć, że e, jak wam się podoba taka, taki filmik, gdzie są dwie prace i na którym e, są takie czasami takie przebitki, jak wcześniej było z rozsiewania, że, że raz na jakiś czas e, była e, przebitka z rozsiewania, tak? Że no, jak rozsiewałem, byłem na polu i były takie przebitki, gdzie tam z zewnątrz były, jak rozsiewie, rozsiewam. Też będą takie przebitki z siewów, od razu informuję. Więc napiszcie, co, jak wam się to podoba. No i przede wszystkim napiszcie, czy po tym rozsiewaniu, czy ten agregat tego nie psuje, tego się, rozsiewu, nawozu. Hmm, czy to nie jest po prostu wywalanie w błoto pieniędzy. Niepotrzebnie. Dobra, ja dojeżdżam na pole. Mm, I my zobaczymy się, jak będę siał. Właśnie będę przynudzał, bo jeszcze muszę do końca ustawić e, ten siewnik, więc e, ja was tu nie będę przynudzał. Sobie na spokojnie sam ustawię siewnik po prostu. Znaczy, no mi wiecie, ustawiam, ale wiadomo, jakie zrobię poprawki. Więc e, zobaczymy się zaraz, jak już będę trochę siał.
No, e, także ja już wracam. Mm, jak możecie zobaczyć, już tutaj dwa razy przejechałem. No i już jest e, ustawiony dobrze e, siewnik. Mm, także no, teraz sobie trochę pogramy z chudem. Mm, znaczy trochę ponagrywam z chudem. Jak widzicie, dwa przejazdy dziewięć procent już poszło. Więc tutaj będzie jeszcze pewnie tank, e, tankowane zboże. Będzie jechane i tankowane, ale tu pewnie już tego nie będę nagrywał. Tak myślę. To nawet nie będę dokończał pewnie e, tego siewu na tym odcinku. Nie będę chciał was przynudzać. Możecie zobaczyć, sieję na trzecim biegu. osiem na godzinę mniej więcej. No i daje radę Ursus. Jakby to dlatego tak obracam, bo jak zrobię tak i tak, to mi tak buguje kamerę i musiałbym, o, albo tak będę robił. Więc e, jakby to będę tak obracał kamerę, więc to słabo wygląda. Ale no niestety coś się buguje w tym Ursusie. Dobra. Podnosi też elegancko. Więc jest git. Ogólnie mam tu taki plan, że... Napiszcie, co o tym myślicie w ogóle. Mm. I też jeśli ktoś dotrwał do tego momentu yy, i napisze, co myśli o tym, to przypnę mu serduszko. I napiszę plus jeden. Gdzieś nie wiem, czy napiszę mu plus jeden, ale na pewno przypnę serduszko. Mm, napiszcie, co myślę o tym, że... Yy, napisz, napisz, napiszcie, co myślicie o tym, że yy, jak skończę jeden sezon, to będzie już zima, powiedzmy, nie? Mm, to nagrywam taki jeden filmik trzyminutowy z e, gdzie będą przebitki, co robiłem w danym sezonie i tak dalej, nie? Albo na przykład z co kupowałem i tak dalej, nie? Co ogólnie było robione w poprzednim sezonie. Ale napiszcie, co ty myślicie, tak co sezon będą takie właśnie e, wspominki, że tak to ujmę. Co jeden sezon farmingu, nie? Będzie taki, takie wspominki. Więc e, napiszcie, co to myślicie, bo moim zdaniem to by był fajny pomysł. No ale chcę, wiedzieć, chcę wiedzieć waszą opinię, tak?
Więc no. Eee, to sobie chwilę jeszcze posiejemy. Tak myślę, że jeszcze mm, zaraz jeszcze ponagrywam parę przybitek wam i może wrócę do was, e, jak będę poprzecz, poprzecz, e, poprzeczniak robił. Tak myślę bynajmniej. Jak widzicie, pod górkę idzie, tak siedem zwalnia czasami. No ale ogólnie to jest dobrze. Powiem wam, że nie wiem, jak mówiłem na oprowadzaniu, ale ogólnie to są <laughs> pierwsze siewy e, tym zestawem. Bo rok temu e, bo ten kultywator, nie wiem czy mówiłem, ale kupywałem e, też razem, e, znaczy mniej więcej w tym samym, trochę po tym jak kupiłem Zetora. I, i Zetor ogólnie w tamtym roku siał. Bo tamtego roku mam Zetora. Ogólnie tam e, właśnie Zetor siał. Więc e, i się bałem, że no, bo chciałem go trochę obciąży, odciążyć, tak to ujmę. Mm, a mocowo, no Zetor jest mocniejszy chyba o prawie dziesięć koni mechanicznych. E, wiadomo, miał trochę lżej przy tym, ale chciałem go trochę odciążyć. Mm, bo on w tamtym roku naprawdę dużo, dużo robił. Bo on i dużo przy kosiarce, bo ma no to sprzęgło dobre, że dwu, dwustopniowe sprzęgło chyba tak to się nazywa. Dobrze, jeśli dobrze pamiętam. No i o wiele lepiej się nim kosi. Więc e, dlatego koszę zawsze e, Zetorem. A też nie wiem, czy ten Ursus nawet nie ma dwusprzęgło, dwustopniowe sprzęgło. Ale wiem, że Zetor ma, więc e, Zetorem głównie koszę. Ten Ursus w sumie też może mieć. Nigdy w to nie, zagłębia, nie zagłębiałem. Bo to chodzi o to, chy-, chyba chodzi o to, że mm, jak się zwalnia, to że po prostu wałek cały czas ma swoje obroty, nie? Bo jak na przykład w sześćdziesiątkach i trzydziestkach jest tak, że zwalniasz, to i wałek chyba zwalnia, jeśli dobrze myślę. No, i dobrze myślę to tak, że dajesz mu obroty i wałek szybciej się kręci, zwalniasz mu obroty, wałek wolniej się kręci. A w Zetorach jest tak, że jest wałek i cały czas ma e, dane obroty.
Ja nie wiem, jak jest z tym akurat Ursusie, wiem, że w sześćdziesiątkach tak jest i trzydziestkach. Mm. Dobra. Mm. Ja wam nagram jeszcze parę przebitek i sobie zobaczymy, jak będę robił poprzeczniaki. Mm, jak będę dosiewał. Więc yy, widzimy się później, no. No, widzimy się później. No dobra. No, ja jestem już po tej krótkiej przerwie. Mamy dziewiętnaście minut. Mm. I tak, tutaj jeszcze dokończę tutaj poprzeczniaka z tej strony. I będziemy kończyć dziś odcinek. Przekrócimy. Zrobię tutaj tego poprzeczniaka i będziemy kończyć. Mm. Weźcie, jak wam się podoba taka właśnie struktura filmu. Czy to jest fajne, czy to, się, czy to dobrze ogląda, czy słabo. Bo chcę wiedzieć, jaka jest wasza e, opinia tego. Bo jeśli nie, no to nie będę tak nagrywał, po prostu będzie wszystko z jednej perspektywy, czyli z, ze środka. Ogólnie sorry, że czasami tak były takie przecinki, e, jak byłem w kabinie. Mm. Ale czasami jak włączam nagrywanie, to mi się buguje i muszę jeszcze raz włączyć i włączyć, wyjść z maszyny i wyłączyć nagrywanie, aby e, naprawić kamerę w silniku. Mm, po tym samym przycisk, gdzie mam e, pauzowanie i odpauzowywanie, to mam e, takie przybliżanie kamery w czynniku, więc e, no to będę musiał akurat zmienić. Dobra, i to będzie w sumie ostatni poprzeczniak. Ostatni poprzeczniak i będzie koniec. Więc lecimy.
Dobra, na razie zagaszę. Zobaczmy, wszystko ładnie zasiane. Dobra, i ja wam będę ko- kończył już ten odcinek już dwadzieścia jeden minut. Bo na ten czas, jak e, miałem nagrywać, yy, prawdopodobnie już nie będzie takich długich odcinków, bo tutaj po połączyłem wam dwie prace, rozsiewanie z siewem. Yy, następne odcinki już będą tylko z jednej pracy polowej. Nie będę wam tego łączył, chyba że będzie to na przykład rozsiewanie i opryski. Jedynie może to będę wam jeszcze łączył. Mm, ale większość wam nie będę łączył, także ja bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. My widzimy się w kolejnym odcinku na moim kanale, który będzie prawdopodobnie jutro, ponieważ e, nie pisałem na fanpage'u, że przez najbliższy czas nie będzie streamu, ponieważ, ponieważ nie mam szybkiego internetu, więc e, będę to nadrabiał filmikami. Będę się starał je wstawiać codziennie, jednak to może się nie udawać, wiadomo, nie zawsze jest czas na nagranie i może czasami nie będzie tego odcinka zabraknąć. Mm, ale będę się starał, żeby to nagrywać jednak e, zamiast tych streamów, żeby były prawie codziennie te filmiki teraz. No, także dzięki wam za oglądanie, jest dwadzieścia trzy minuty odcinka. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie, że byliście. Zapraszam do komentowania, odpowiadania na moje pytania, które wam zadałem. Zapraszam do łapki w górę, subskrypcji mojego kanału i zostanie, zostanie dzwoneczka i zostanie, zostania to na dłużej na moim kanale. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć.